Witam Was serdecznie. Dzisiaj jest Twoja obecna sytuacja. Pupcio się tutaj krząta. Trzy karty Wam wyciągnę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wybierzcie sobie kartę lub kamień. Bierzcie to, co Was... Kartę lub kamień. No dobra, to jeszcze kamienie Wam znajdę. Najpierw wybierzcie kartę. Tak, to jest pierwsza karta. Pierwszy wybór. Drugi wybór. I trzeci wybór. Można sobie oczywiście zatrzymać, zrobić pauzę i zobaczyć, który nas przyciąga, tak? I teraz według kamieni. Co my tu mamy? Mamy taki świetlisty, to będzie pierwszy wybór. Taki. Drugi wybór mamy taki kamień tu. Drugi. I trzeci. Taki kamień. Zobaczcie, co was przyciąga, co najbardziej rezonuje, z tym, że to jest odwrotnie, tak znowu. Pierwszy, drugi i trzeci. Może wolicie po kamieniach wybierać. O, ten pierwszy pasuje do moich paznokci. Pierwszy, drugi, trzeci. A. No dobra. Jeszcze przypomnę, że jest, słuchajcie, ostatnia sekunda, żeby się zapisać na kurs czytania kart intuicyjnie, bo dopiero było pierwsze spotkanie, były tylko omówione arkana wielkie, to jest nagrane, więc można jeszcze dołączyć, tak? Potem cały warsztatowy, ta cała warsztatowa część kursu dopiero przed nami. Dobra. Pierwszy wybór, pierwsza karta. Fajny ten kamień, taki ziemski, a jednocześnie jest takie uczucie, że on jest bardzo świetlisty, czyli tak jakby ta energia ziemi się podnosiła, coś takiego, wibracje się podnosiły, albo jest taki podkreślony aspekt wysokowibracyjnej energii ziemi. I mamy tak, tak, po prostu powiedz tak. <laughs> Taka jest karta wasza. Czyli zapraszam was do jakiegoś zadziałania, zrobienia, bo tutaj jest też ten trójkąt, czyli działanie, ruch, że wy się zastanawiacie nad jakimś ruchem, a tutaj jakby po prostu powiedz tak. Czy to są w ogóle te karty Wyroczni Gwiezdnych Ziaren? Bo jeżeli tak, to ja sobie nawet wam przeczytam. Czy tutaj jest ta karta? Bo to są dwie talie bardzo podobne, ja ich nie rozróżniam.
No nie, to nie jest ta talia. No ale no zobaczcie, podobne są, nie? To jest talia Twoje Światło. MNOPRST. No i żebyście tak mówi po raz tysiąc razy. Tak, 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 tak. Czyli może coś o czymś myślisz, to tak. To jest jedno słowo, tak. Powtarzane. Nie zastanawiaj się zbyt dużo, po prostu powiedz tak. No ewidentnie, tak jakbyście mieli do wyboru jakąś coś do wyboru, jakieś podjęcie decyzji bardziej i po prostu sobie nie jesteście pewni, a tu mówi tak, tak, to jest to, to jest to, nie, tak, to jest to. No dobra, mamy też kartę smoków, chociaż te smoki, te książeczki to już nie znajdę, ale zobaczę, co tu poczuję w tych smokach. Po prostu. Lord Kuthumi. No ktoś bardzo potężny. Tu może być jakaś ochrona, jakieś wsparcie z tego świata duchowego. Jeżeli lubicie smoki, to może to być wręcz smok, jakiś opiekun, tak? No nie z każdym smoki wibrują, to jakby ja je gdzieś tam czasami spotykam bardziej na zasadzie opiekunów, jakichś osób, jak robię czytanie energii, ale ja osobiście jakby to nie jest mój rejon. Jakby każdy z nas wibracyjnie jest inny i smoki to nie jest do końca moja bajka. Ja mogę tam sobie je przywołać, spotkać się, ale to nie są moje klimaty. Ja jestem bardziej taka chyba anielska. No nie chyba, no jestem bardziej anielska, taka prawda. Dobra. No a propos aniołów, wyjmiemy wam archanioła jednego i zobaczymy, co tutaj jest, coś chce się przekazać. Archanioł Sandalfon. I znowu równowaga, jakieś takie... Nawiązujemy to do kobiecości, do tego, do męskiej, żeńskiej energii, do stworzenia czegoś nowego, do kreacji. Więc z niejednego puchara piłeś, piłaś też mi się kojarzy. I uznaj to za coś, co jest dla ciebie dobre, a nie wstydź się tego, tak? Takie coś. No dobra, jakież karty teraz? Czekam na nową talię, niedługo będzie szła. Znaczy no jeszcze nie jest wysłana właśnie, dwie talie nawet. Aniołów, zobaczymy co tam. No ale teraz zobaczymy sobie co dla was na moment obecny do przekazania.
Na chwilę obecną jest z kolibrów. Leć z wiarą. Zaufaj swoim mocnym skrzydłom i wiedz, że wszechświat magicznie działa na twoją rzecz, na twoją korzyść. No to słuchajcie, no ewidentnie jest jakbyście się peniali, troszkę dyskomfort był, żeby coś zrobić, a tutaj leć, pędź, tak, powiedz temu tak. Tak jakby wam ktoś dał jakąś propozycję, albo w najbliższym czasie złożył jakąś propozycję, a wy, ja nie wiem, a tutaj no pędź, gnaj, zgódź się, rób to, tak? Decyduj się na to. Macie też taką kartę współodczuwania, że wy zawsze dużo czujecie, że macie to takie właśnie tą empatię dla innych, że potraficie rozsiewać dosłownie miłość i taką czułość w kierunku innych. Ale to jest dosłownie tak, jakby ktoś przyszedł i wam ofiarował tą czułość. Więc przyjąć też to, tak? Takie coś mam. No dobra, co by się chciało przekazać? Co by się chciało przekazać? I tu mi już jedna karta wyszła, więc ewidentnie coś chce się rozrosnąć, zakiełkowało już, ale jeszcze dopiero wzrasta i tutaj jakby wzywa do cierpliwości. Bądź cierpliwa, spokojnie, to się rozwinie, tak, to się zadzieje, materialne, no po prostu dobrobyt, tak? Mamy wszystko, czego nam potrzeba. Ma pyszne jedzonko, piękną pogodę, radość, opiekę, dobrobyt, tak? Jesteście zaopiekowani. Jeszcze jedna karta <laughs> mówiąca o fulfillment and wishes, of wishes, czyli spełnienie marzeń, spełnienie życzeń. Że tak się będzie po prostu napływało nieprzerwanym strumieniem, tak? No tutaj co mam mówić? No tutaj nie ma dużo do gadania. Tu jest po prostu zdecyduj się na coś, to jest bezpieczne. Dobrze, idź w tym kierunku, podejmij taką decyzję, która jest dla ciebie, czujesz, że jest dobra, podejmij ją, zaufaj sobie. Ostatnia karta. Jesteś wspierana, tam jest dobrobyt, tak? Ostatnia karta. Kiedy skupiam się na moim wewnętrznym świetle, widzę świat poprzez soczewkę, poprzez pryzmat miłości, tak? Piękna karta, bardzo delikatna, bardzo ciepła, więc nie szukaj tam też jakiegoś zagrożenia, nie szukaj nie wiadomo czego. Tutaj jest fajnie, tu ma być jeszcze lepiej, tak? Takie rzeczy. Dobra, drugi wybór, druga karta. Karta mówi baw się, czyli przypomina o radości.
Mi czasami jak mam jakieś, coś mi się pojawia takiego nie do końca komfortowego i sobie na przykład wczoraj medytowałam, to moi opiekunowie, wiecie, tańczyli, tak było widać, że po prostu radość mówią, żeby wprowadzić do swojego życia. I to jest dokładnie to samo, baw się. Ten świat duchowy chce ci powiedzieć, zabawa jest ważna, ważne, żeby się dobrze czuć. Nie chodzi oczywiście na, żeby iść gdzieś się upić i tańczyć na stole, tu bardziej chodzi o taką radość. Oczywiście, że i lampka wina gdzieś nam tam sprawi przyjemność, też nie bać się tego, ale to bardziej mówię o takiej radości, jakiejś celebracji, może jakaś imprezka się pojawi, tak? Rozerwij się, świętuj, nie bądź taki poważny. <laughs> To wam powiedzieli. W opisie, co tutaj by się chciało tej karty, baw się. Przeczytamy, czemu nie? Przestań brać rzeczy aż tak na poważnie. Twoja dusza musi się też zabawić. Im więcej będziesz się bawić, tym więcej wyniknie z tego inspiracji. Poświęć chwilę na zrobienie czegoś, co przywiązując zbytnio wagi, nie przywiązując zbytnio uwagi do ostatecznego wyniku. Czyli takie nie spinaj się, nie? Wyluzuj, odpuść. Powinieneś odpocząć i się zabawić, nauczyć się bardziej wrzucić na luz. Zrób coś, co wywoła w tobie śmiech, to jest najlepszy lek. Zadzwoń do przyjaciela, z którym możesz się powygłupiać, odkryj w sobie swoje wewnętrzne dziecko. Im skuteczniej uda ci się wyłączyć na chwilę rozum, tym łatwiej będzie twojej duszy szeptać ci do ucha i cię prowadzić. Kiedy robimy coś nie przywiązując wagi do rezultatu, tworzymy przestrzeń, w której mogą pojawić się pomysły, klarowność, przewodnictwo oraz rozwiązania. Lewa i prawa półkula mózgu mają zacząć się ze sobą komunikować. Uczyń z zabawy obowiązkowy element codziennej rutyny. Wpisz ją w swoim grafiku. Spędź więcej czasu na robieniu rzeczy, które po prostu kochasz robić, z tego prostego powodu, że dostarczają ci szczęścia i pozwalają ci się rozpromienić. Jeżeli będziesz... Boże, wiecie co, ja nic nie widzę. Jeżeli będziesz szedł za tym, co cię rozpala, rozświetlisz świat, nie wkładając w to nawet specjalnie wysiłku, bowiem wtedy jesteś zapalony, jesteś w swoim żywiole, a dzięki temu dostosowujesz się do przepływu życia. Jakie masz sposoby na zabawę? Co robisz, żeby się rozluźnić? Co cię rozpala? Jeżeli w ostatnim czasie ciężko pracowałeś, to nadszedł czas na uczczenie tego, jak daleko zaszedłeś i wszystkiego, co udało ci się osiągnąć. Nie śpiesz się nadmiernie z przejściem do kolejnego zajęcia. Zorganizuj imprezę, wyjedź na wakacje, zabaw się.
Rozerwij się, więcej się baw, świętuj swoje osiągnięcia. No to ja mówię takie, nie? Dobra. Czas docenić to, gdzie jestem, trochę się pobawić, ucieszyć. Co my tu mamy? Oczekuj cudów. I znowu ta radosna, szczęśliwa twarz, taka tak, wszystko jest możliwe. Rozwiązania znajdują się tam, gdzie bawimy, potrafimy z radością jakby sobie eksperymentować też często, nie? Spotkaj się z przyjaciółmi, to cię w jakiś sposób też doładuje energetycznie, podnieś swoje wibracje właśnie poprzez zabawę, poprzez spotkania z przyjaciółmi, tak? Ewidentnie tutaj się pokazuje. Macie też znaki i przypominajki, więc troszkę jest takie uczucie, jakby wam się przypominały jakieś takie rzeczy z przeszłości, gdzie byliście, gdzie zaszliście, żeby widzicie tą różnicę, jak bardzo się rozwinęliście. Tu jest transformacja, tu jest jeszcze większy rozwój, ale jakby potrzeba odpoczynku, nie? Że nie można pędzić bez końca, trzeba się na chwilę też zatrzymać i odpocząć. Dobra. Też jest takie uczucie, rozgość się wygodnie, poczuj się bezpiecznie. I karta Moje szczęście jest bezpośrednim odbiciem mojego poziomu wiary we wszechświat. Bo jeżeli my wierzymy, że wszystko się układa tak jak trzeba, wierzymy, że wszechświat się z nami zawsze zaopiekuje, to nasze życie staje się pełne cudów, spełnionych marzeń. Macie też kartę, że przeszkody są tak naprawdę tylko przekierowaniem cię we właściwym kierunku. Czyli jeżeli coś nam nie wychodzi, to zazwyczaj wszechświat chce nas przekierować tam, gdzie powinniśmy być. Mówi tak delikatnie, to nie do końca ten kierunek, może iść troszkę gdzieś indziej, bo sam idź w prawo, w lewo, tak? To nie do końca twoja bajka. I warto słuchać takich przekazów, bo oczywiście jak się uprzemy, możemy sobie gdzieś tam pójść, ale to nie będzie nam wychodziło. O, proszę. Pies mi się dorwał do mojej zapasowej... Cholera. Pauza, pauza. Mój pies tu się psoci. Łobuz mały. No dobra, o tej radości, żeby robić to, co kochamy, że wszechświat nas przekierowuje tam, gdzie powinniśmy się znaleźć, tak? Co by chciała jeszcze powiedzieć o twojej obecnej sytuacji i to, co się wydarzy w najbliższym czasie? Buba, o, już mi stąd. Sio, sio mi stąd. Ale już. Przeszkadzaj, mały. Mamy karty. Och, dawno tych kart nie używałam. Nie pamiętam, jak się nazywa ten tarot. Circus coś tam? Nie pamiętam. Nie wytłumaczę wam. Tam czasami się pytacie o karty. No słuchajcie, no ja jestem, jest jak jest. Kiedyś wpiszę wam pewnie listę kart, która jest, bo wpisywanie jakby dla mnie za każdym razem przerasta moje możliwości. Każdy ma swoje plusy i minusy, więc nie będę za każdym razem wpisywać niestety kart, ale wpiszę wam może kiedyś listę wszystkich, które mam. W starszych nagraniach są te starsze talie. Ja nie zwracam też uwagi na nazwę kart, więc jest to dla mnie zwyczajnie skomplikowane, tak? Tyle wam powiem. Postaram się jak mogę zrobić tak, jak się da. Co dla was? Idź w kierunku balansu, bo ta strzałeczka mi tak ładnie pokazuje, bo to jest do góry nogami. Tak jakby ten balans został gdzieś zatracony, ale jednocześnie wy już wiecie, że on został zatracony i wiecie, że musicie coś z tym zrobić, no nie? Doprowadzić do równowagi. I tu was zaprasza do tego. Zaprowadź równowagę w swoim życiu. I mówi też rycerz buław. Tu jest ta woda, ten powinien być ogień, a jest delfin, nie? No i zrozumcie autora. Troszkę mówi o tym, że tutaj jest takie działanie bez względu na wszystko, że nie ma przeszkód, po prostu, że możecie robić co zechcecie i jak chcecie. Dacie radę we wszystkim, że jak się na coś uprzecie, to możecie działać i działać bez końca. I jaka jest rada? Pozwól sobie na działanie w taki sposób, jaki jest dla ciebie najlepszy. Nie staraj się działać i na siłę tam, gdzie coś nie działa, o tak. To powinno być z lekkością, to powinno być transformujące, to powinno takie być, przynosić ci radość, spokój. Tak wyglądają te karty. Zaczyna się nowy cykl, w takim, w którym będzie ci łatwiej działać. Może właśnie dlatego, że zaczniesz w końcu robić to, co sprawia ci radość, to, co jest fajne, to, co lubisz, tak? I macie też trójkę buław. Trójka buław mówi o tym, że w końcu też decydujemy się na działanie. Już jesteśmy, mamy narzędzia, już mamy kierunek, już sobie zaplanowaliśmy i teraz ruszamy, tak? Z tym działaniem. Więc tutaj ewidentnie coś takiego się dzieje. Macie też kartę maga. A mag mówi o czym? O tym, że możemy kreować swoje życie, że możemy stworzyć je takim, jakim chcemy, że potrafimy się bawić, eksperymentować z żywiołami na przykład, tak? Albo ze swoją rzeczywistością, ze swoim otoczeniem. I tutaj jest dużo takiego eksperymentowania, uczenia się, tworzenia w radości czegoś, tak? I dzięki temu to działa i jeszcze lepiej funkcjonuje. Jaka jest rada dla was? Trójka kapsów. Znowu radość, celebracja, baw się. Zatacza cykl, że tak powiem, krąg. Zaczęło od baw się, kończy na baw się. Dobra, trzeci wybór. Trzecia karta.
Zielony opal i karta Anna, babcia Jezusa. Rozsiewanie światła, budowanie fundamentów, boski plan. Nie? Tak opiekuńczość. I że wy jesteście w tym boskim planie rozsiewania światła, budowania fundamentów. Nie? Więc możecie poczuć, że coś się zmienia energetycznie albo w waszych wibracjach, albo w energii, albo w tym, gdzie chcecie zamieszkać, albo ogólnie, że coś się dzieje, coś się zmienia. Ja takie uczucie. Jakaś transformacja taka bardziej kolektywna, społeczna, zbiorowa, a nie tylko dla was i że jesteście częścią tej społeczności. Macie asa buław, czyli rozpoczęcie jakiegoś nowego cyklu, nowego sposobu działania. To może być nowy sposób pracy też, tak? Macie szóstkę pentakli, która mówi o równowadze w dawaniu i braniu. I w ogóle takim odnalezieniu się wśród przyjaciół, w społeczności, w takiej jakimś zbalansowaniu wśród ludzi, którzy myślą podobnie, czują podobnie jak wy. Macie też kartę kochanków, ale odwróconą. I co ta odwrócona karta mi mówi? Troszkę tak jakbyście zapomnieli o całym świecie, spotykając kogoś. Tak jakby nagle świat wydał się kompletnie od rzeczy, do góry nogami i że tylko ta wasza relacja ma sens. Tu jest wzrastanie razem, rozwijanie się razem, wspieranie się razem. Czyli może być spotkanie jakiegoś partnera lub przyjaciela. Dwójka pentakli mówi zawsze o równowadze. Często jest to równowaga między duchowością a światem materialnym, więc bym powiedziała, nawet jak się rozpędzicie gdzieś w tej duchowości, coś się mocno zacznie zmieniać w odczuwaniu, żeby pilnować też tego, co jest jakby codziennością, tak? I tym, co jest osadzone w materii. Nawet karta koziorożca, tak? Czyli takie przypomnienie o takiej pracy, o to, po to, że też jesteśmy, że tutaj jesteśmy na ziemi, żeby doświadczać tej materii też, nie? Trójka pentakli. Trójka pentakli to jest karta współpracy. Znowu ta społeczność, współpraca, wsparcie, uczenie się od kogoś, ale także nauczanie kogoś, tak? Bycie w grupie i właśnie takie wzajemne relacje typu ja jestem najlepsza na przykład, nie wiem, w malowaniu, ty jesteś najlepsza w śpiewaniu, ty jesteś najlepsza w projektowaniu, czy powiedzmy. I każdy z nas robi to, w czym jest najlepszy, wnosząc do tej społeczności, do tej pracy w grupie właśnie ten element, którego nikt inny by nie potrafił wnieść, tak? Więc też takie docenienie siebie, bycie docenionym w grupie i wzajemne uczenie się i rozwijanie.
Koło fortuny. Jakaś zmiana, ale taka zmiana na bogatą, mam takie uczucie. Bo tu jest dużo takiego złota, takiego ciężkiego złota wręcz, czyli że nie będziecie musieli się martwić o pieniądze, ale też taka olbrzymia satysfakcja, taka rozgrzewająca serce, taka napełniająca spełnieniem waszą duszę, wasze ciało wręcz. Tak. Dobra, jaka rada? Justice. <laughs> Nie, to nie jest moja ulubiona karta w tarocie, bo ja jej do końca nie rozumiem, nie czuję. Na pewno tu chodzi znowu o jakieś zbalansowanie, o jakąś równowagę. Ta sówka tak patrzy, taka mądra. Właśnie może nie próbuj oceniać innych. Doceń to, że ktoś może być zupełnie inny, a jednocześnie potrafi być wspaniały w tym, jaki jest. Nie oceniaj wszystkich jedną miarą. Odetnij jakieś stare poglądy, stare sposoby myślenia. Staraj się, no właśnie nie oceniać, tu najbardziej czuję w tym mimo wszystko. Bo to też obniża ci wibracje, bo to w jakiś sposób cię, nie wiem, właśnie dysbalansuje. Jeszcze jedna karta, dociągnę sobie do tego. I mamy tu pełnego ognia, takiego byczka, Król Pentakli. No tutaj ewidentnie jest jakaś praca z dobrobytem, praca z materią. Odnajdywanie swoich dróg, które nas prowadzą do bezpiecznej przystani, do bezpiecznego miejsca, takiego pełnego dobrobytu. To może być spotkanie jakiejś osoby lub zafascynowanie się jakąś osobą, która sprawi, że właśnie pójdziemy w takim, a nie innym kierunku. Buba, uspokój się, uspokój się, ty mi się stąd, już! Mi tutaj młody zaraz coś skombinuje. Bubuś, wyjdź mi stąd. Co mam wam powiedzieć? Kończę powoli. Róbcie to, co kochacie, tak? I to na pewno będzie jakaś społeczność się pojawi, jakaś praca w grupie, tak? Więc otworzyć się na to, nie oceniać, czerpać z tego jak najlepiej, dać siebie jak najlepiej możecie i cieszyć się tym czasem po prostu, bo to będzie bardzo takie rozwojowe, ale też korzystne i finansowo, i rozwojowo. Jakby dużo tutaj z siebie dacie, ale też dużo dostaniecie. I będę kończyć. Zapraszam Was do korzystania z listy czytań bezterminowych, na której macie wszystkie czytania, które tam są. Można sobie nawet codziennie słuchać jakiegoś czytania, tak? I wybrać sobie po prostu jedną z kart. Słyszałam też o takim sposobie <laughs> oglądania moich nagrań, że po prostu można sobie rano włączać i wszystko, całe nagranie przesłuchać, nie? I też ma sens. No i proszę, i pies, i pies. Buba! Muszę kończyć, jak powiedziałam, bo Buba mi tu kable zahacza. Buba! No koniec świata. Koniec świata. Na miejsce mi już. No nie ma.
Macie atrakcję, proszę bardzo. No chodź, pokaż się już, ty mordo mała. Pokaż się, no. No pokaż się, co ty byś chciał? No co byś chciał? Co byś chciał? Piękny pies. Trzymajcie się. Jeżeli ktoś chciałby jeszcze dołączyć do czytania kart intuicyjnie kursu, który jest w czwartki, to zapraszam, wszystko w opisie pod filmem. Trzymajcie się.